Dobrochna już dwa lata bierze udział w zajęciach językowych w szkole Maryland i muszę przyznać po tych dwóch latach, że rzeczywiście widać efekty pracy pani Marii z dziećmi. Dobrochna uwielbia odsłuchiwać płyty z piosenkami, z płyty, która jest dołączona do podręcznika. W kółko wałkuje wciąż te same piosenki, ale dzięki temu uważam, że osłuchuje się dobrze z nowym słownictwem. Ja jako mama cenię sobie bardzo to, że te zajęcia odbywają się w takiej um, niestresującej i swobodnej atmosferze, wolnej od takiego stresu czy, czy schematu, jaki, no, jaki często panuje w szkołach. Dzieci uwielbiają imprezy tematyczne, które szkoła dla nich organizuje, czyli na przykład baliki przebierańców, czy um, szukanie jajek wielkanocnych, gdzie my jako rodzice jesteśmy zawsze mile widziani. Myślę też, że ta forma zabawowa tych zajęć jest nie bez znaczenia dla dzieci właśnie w takim wieku, które dopiero zaczynają naukę w szkole, dlatego że nie czują tej presji, tego stresu, a tutaj poprzez taką swobodną atmosferę i, i, i formę tych zajęć one łatwiej, um, łatwiej przyswajają sobie tą, tą wiedzę, którą pani Maria im gdzieś tam przemyca w formie takiej typowo zabawowej. Ja jako mama jestem bardzo zadowolona i, i tyle mogę powiedzieć. Myślę, że większość rodziców pewnie tak samo jak ja. Dziękuję.